Wygrywamy trzy do zera z Bałtykiem Koszalin w drugim sparingu podczas tegorocznych przygotowań. I to na pewno był zgoła odmienny mecz niż ten przed paroma dniami z Lechią.
No tak, Lechia wiadomo, inna półka, zespół też już zaczynający rozgrywki, ale fajne przetarcie i dla młodych chłopaków, dla nas, dla mnie też, bo czysta przyjemność grać z Lechią Gdańsk. Wyciągnęliśmy wnioski, ale i tak dużo, dużo pracy przed nami.
Dzisiaj bardzo ładna bramka rzutu wolnego, ona też na pewno Ciebie cieszy.
No tak, uderzyłem, wpadło, a szkoda drugiego, bo drugi był łatwiejszy, a nie, nie strzeliłem. Na pewno cieszę, że trzy zero, ale tak jak mówię, jeszcze dużo pracy przed nami, mamy dwa i pół tygodnia do ligi, także najważniejsze przed nami.
W tej młodej drużynie na pewno będziesz jedną z bardziej doświadczonych piłkarzy i też chyba będziesz musiał taką odpowiedzialność wziąć na swoje barki w tej młodej, nowej ekipie Bytovii.
Myślę, że tak, ale e, jesteśmy może młodym zespołem, ale e, czasem to jest lepsze niż jak jest drużyna doświadczona. Chłopaki mają dużo przed sobą, e, ja też mam dużo za sobą, no ale też, też dużo przed. Także wszyscy będziemy się uzupełniać, gramy razem, musimy się e, dotrzeć, ale tak jak mówię, najważniejsze za dwa i pół tygodnia, wynik fajny trzy zero, na pewno morale podnieśliśmy, e, ale ciężka praca przed nami. Wczoraj też były badania wydolnościowe, dzisiaj rano trening, jutro znowu dwie jednostki, piątek jednostka, sparring, później znowu sparingi, także jeszcze trochę szlifowania taktyki, docierania się jest przed nami.
Dziękuję bardzo.